Cześć, witamy na Weszło Fuksem. Jak co jakiś czas obstawiamy wspólnie mecze. Pamiętajcie o łapkowaniu, subowaniu i o rejestracji z linku poniżej, ponieważ jeśli zarejestrujecie się na Fuksiarzu z linku poniżej, otrzymacie freebet w wysokości 25 zł przy depozycie 50 zł. Ja dzisiaj gram Ekstraklasę, ponieważ Ekstraklasę ostatnio trafiłem w połączeniu z pierwszą ligą i mam nadzieję, że moja dobra pasa będzie trwać, bo chciałbym tego bardzo. I co ja będę grał? Ano będę grał przede wszystkim zaryzykuję i zagram Stal Mielec z Wisłą Płock, bo Stal ostatnio jest bardzo mocna, świetnie to poukładał Adam Majewski, więc 1x z Wisłą Płock spokojnie mogę zagrać. A drugie starcie, które Wam polecę, to mecz Legii Warszawa z Pogonią Szczecin. Wiadomo, takie symboliczne starcie, bo Kosta Runjaić będzie mierzył się z Pogonią Szczecin i ja sobie wyobrażam, że będzie to mecz nudny, jak większość meczów Kosty Runjaicia, czy to w Pogoni, czy to w Legii Warszawa. Dlatego spokojnie poniżej półtora bramki w pierwszej połowie. Daje nam to kurs 2,23, ja gram za stówę, także mamy prawie podwojenie. I konkurs dla Was, jaki będzie wynik w meczu Legii z Pogonią. Z trzy pierwsze osoby, które podadzą i wynik, i strzelca bramkę, dostanie od nas freebet w wysokości 50 zł, więc to i rejestracja z linku poniżej daje Wam freebeta. I łapkujcie, subujcie, zostawiajcie dzwoneczki na Weszło Fuksem i do zobaczenia.